Bardzo urokliwe miasteczko, także jeżeli jesteście gdzieś na Costa Blanca, to sobie zarezerwujcie jeden dzień. Można fajnie spędzić czas przy plaży, pospacerować, a później przejść się w górę do Starego Miasta. No niestety, polom sobie odpuszczamy. Nie potrafimy tutaj znaleźć miejsca parkingowego. Nie zawsze wszędzie można dotrzeć kamperem, ale to już wiecie pewnie. Powiem wam, że jedno z piękniejszych miejsc, jakie widzieliśmy. Jest daleko od morza, ale po prostu ma taki klimat, te góry otaczające, te stare mury, taki hiszpański vibe ma wszystko. Jest naprawdę warte odwiedzenia to miejsce. Guadalest. W końcu zebraliśmy wszystkie propozycje, jakie nam daliście na nazwę kampera. I rodzinnie było głosowanie. I
Wybraliśmy nazwę naszego kampera. Dzień dobry w nowym dniu.
ogarniamy się. Spało się kiepsko w tym centrum Altei.
Ej, słuchajcie, no masakra. O czwartej nad ranem ludzie jakimiś koszami tu jeździli po prostu. Później o piątej, szóstej ludzie tu też chodzili koło, koło naszych samochodów. Także ogólnie yy, najgorszy R, jaki był do tej pory.
No ale to ze względu właśnie na tą lokalizację. Jesteśmy blisko centrum Altei. Ogarniamy się i
Jesteśmy też na dużym parkingu, bo to no, nie ma co ukrywać, to jest duży parking po prostu.
to jest zwykły parking w centrum miasta po prostu i mogą tu po prostu też być kampery, a są też ludzie, którzy po prostu przyjeżdżają do pracy i tutaj samochody zostawiają.
Dokładnie. Zaparkowaliśmy sobie wcześniej właśnie tak oto. E, tak spaliśmy całą noc, ale boję się, że przy wyjeździe mogę mieć problem. Dlaczego? Zobaczcie. Otóż wszystkie te motorhomy, które tutaj stoją, stoją sobie fajnie w liniach i tak dalej. A jeżeli ktoś tutaj zaparkuje, to już przynajmniej moim motorhomem będzie bardzo ciężko tutaj wyjechać. Dlatego jedziemy właśnie to tam, a tam jest miejsce przeznaczone tylko i wyłącznie dla motorhomów. A sama katedra, przed której wczoraj byliśmy, katedra, kościół, przed którą wczoraj byliśmy, jest właśnie to tam. Także odpalamy maszynę i jedziemy. No i dojechaliśmy. Zobaczcie, teraz stoimy w pełnoprawnym miejscu. A zobaczcie tutaj jaki motyw. Po sąsiedzku mamy płot. Niestety nie możemy wejść. I rosną sobie pomarańczka, które już nawet pospadały. Ha. Fajnie, co? A my jemy śniadanie. Idziemy w miasto.
Slow mo, tú y yo, baby, besándonos tan bellas como tú no se ven.
Bardzo ładnie.
Dotarliśmy na plażę. Becia chciała być na plaży, jesteśmy na plaży. Może nie na plaży, ale chociaż promenadzie.
Promen- promenadzie, ale pięknie tu. A tam w oddali widać Kalpę. I tą górę, na którą Mariusz wchodził. Uuu.
To był jump.
Y por eso es que estás sentida, mi vida. Pero baby, al verte me
Sama promenada bardzo fajna, ale plaża, zresztą o której nie wiedzieliśmy, jest kamienista, więc trochę słabo w porównaniu, w porównaniu do Calpe, w porównaniu do...
Kamienista. Ale akurat...
Z drugiej strony mamy Benidorm, to wszystkie plaże są piaszczyste, a tutaj kamienista, więc tak trochę... Mm.
Ale dla nas akurat dobrze, mamy wysprzątany kamper, więc my nie będziemy wnosić teraz piachu.
Taki motyw w środku miasta jest fajne miejsce, gdzie można sobie wyjść z psami, trochę je potrenować. No dzieciaki oczywiście mówią, idziemy, idziemy, no to idziemy.
A tu do góry jest ta kopuła i ten kościół, przy którym wczoraj jedliśmy ob-, e, kolację. To zobaczcie, plac zabaw dla dzieci w samym centrum miasta. W Hiszpanii kochamy to, że tu upychają place zabaw wszędzie.
Czym byłaby wizyta w Hiszpanii bez wizyty w sklepie Ale Hop, więc idziemy do sklepu.
Bo dziewczyny miały kasę, na, na święta dostały i jeszcze ani grosza nie straciły. To jest ten sławny sklep z krową. Dziewczyny sobie kupiły fajne koce takie. O, Oliwia w ogóle lubi kocyki. Ja Sofii jeszcze jedną przytulankę. Ma taką różową, tak? Teraz będzie miała szarą.
On ma kolegę teraz.
Teraz ma kolegę, tak. I kocyk. Także pamiątki są. I przynajmniej nie wydały na głupoty, bo kocyki się przydadzą. Musisz jej pomóc, Oliwia.
Patrz.
Aha, piękne. Z koziorożcem. A teraz idziemy przejść się do góry, do Starego Miasta. Za dnia. Bardzo urokliwe, urokliwe miasteczko, także jeżeli jesteście gdzieś na Costa Blanca, to sobie zarezerwujcie jeden dzień. Można fajnie spędzić czas przy plaży, pospacerować, a później przejść się w górę do Starego Miasta.
Dime dónde estás pa' perdernos de una vez, yeah. Pa' matar la timidez. Es adictivo hacer el amor con quien quieres ver.
Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie wczoraj jedliśmy kolację. No i właśnie, w dnia to miejsce wygląda równie pięknie, ale nie rano. Dlaczego? Otóż dlatego. Mnóstwo dostawczaków. Pan z tojtojami. Tutaj jakieś mleko przywożą. Tu jest cena, która chyba wczoraj zresztą nie było, nie wiem. No a my idziemy w kierunku punktu widokowego i idziemy pomału do naszego kampera. Z tamtej strony Benidorm, a z drugiej, musicie mu wierzyć, jest Calpe. A z tej strony Becia.
Tutaj w ogóle niedaleko jest taki jakby dzielnica, która się nazywa Altea Hills. I tam jest taka dzielnica, gdzie mieszkają sami bogacze. I te domy są po kilka milionów euro. Ono jest na wzgórzu, czyli wiecie, jakby patrzy na ten cały tutaj e, region, znaczy nie region, no to morze i to miasteczko. I no tam jest tak naprawdę, wszystko jest kontrolowane, monitorowane, naprawdę taki posh dzielnica.
Dajcie znać, czy lubicie takie klimaty i czy byliście kiedyś w Altei. I jeszcze Wam powiemy, że tak samo fajnie, ale troszeczkę inaczej wygląda Stare Miasto w Calpe. My tam w tym roku nie byliśmy, ale jeżeli będziecie, to też sobie idźcie zobaczyć.
Tam właśnie jest Altea Hills.
Tu jest Altea Hills, czyli to jest to miejsce, o którym e, mówiłam i o którym się słyszy. Tam mieszkają sami milionerzy, e, tam domy sięgają kilkudziesięciu milionów euro.
Główni milionerzy z Rosji.
Surprise, surprise. Bo my mamy, mamy tę małą dyskusję, czy ten kaktus jest prawdziwy. Oczywiście, że jest prawdziwy. Sophie twierdzi, że nie jest. Ale nie każdy musi kuć.
Spike są w środku.
Spikes, tu masz, look. To są spikes. Uważaj. O? A? Jest prawdziwe? Jest prawdziwe. Piękna uliczka. Pięknie się w niej prezentujesz, mężu.
Zobaczcie, pamiętacie, jak mówiłem kilka godzin wcześniej, że mówi, prze, przenieśliśmy się z tego miejsca tam. Dlaczego? Dlatego, że tutaj będzie mnóstwo samochodów zaparkowanych, będzie ciężko wyjechać. No i oto proszę bardzo.
Chociaż tam dalej staliśmy, tam samochody akurat jeszcze nie stanęły, ale,
Nie, nie, tam samochody już są.
ale na pewno tu jest bezpieczniej. No i to są typowo zaznaczone dla kampera.
Także niezwykle kumaty łeb.
Kumaty łeb. Damy wam pineskę do tego parkingu. Jak widzicie, stare miasto jest tam, gdzie jest ta kopuła. Więc zajęła nam droga powrotna z milionem zdjęć i nagrywaniem z piętnaście minut. A tu drzewka pomarańczowe.
Es que a ti te pienso tanto, no creo que solo sea amor. Por ti, baby, doy el mundo y la mitad de mi corazón.
Udajemy się do wioseczki Polop. A dojazd do tej wioseczki Polop jest przepiękny. Już jest bardziej w górach, oddalamy się od morza, ale zobaczcie to. Jest przepięknie. A my stanęliśmy sobie na poboczu tutaj. No niestety, Polop sobie odpuszczamy. Nie potrafimy tutaj znaleźć miejsca parkingowego, <clears throat> a to są bardzo wąskie uliczki. Tam dalej się wydają, więc boimy się już pchać kamperem, żeby gdzieś tam nie utknąć po prostu. A też nie mamy już tyle czasu, żeby zostawić nie wiadomo gdzie i iść godzinami, bo chcemy zwiedzić jeszcze jedną miejscówkę, która jest jakby naszym priorytetem, a tutaj chcieliśmy po prostu po drodze wjechać, bo, bo się po prostu przejeżdża. Więc nie zawsze wszędzie można dotrzeć kamperem, ale to już wiecie pewnie.
Baby, tú y yo queriéndonos, sintiéndonos.
Jest miejsce dla e, kamperków. Zapłaciliśmy sześć euro i to jest e, wejście, bilet całodniowy. Super.
Także spokojnie możecie Guadalest wpisywać na swoją listę. Więc jesteśmy na parkingu przy Guadalest. Jadąc tutaj nie jechało dużo kamperów. Myśleliśmy, że chyba jest bardzo mało generalnie znane kamperowcom, ale jednak kilka kamperów jest. To widać tu do góry. Dobra, idziemy zwiedzać.
Parking wygląda właśnie oto tak. Wydaje mi się, że za około piętnaście dwadzieścia minut, no góra pół godziny, będzie cały pełen, więc przypuszczam, że motorhomy będą miały problem z tym, żeby z niego wyjechać bez żadnego problemu, a przynajmniej takie duże motorhomy, jak my mamy. A my idziemy na zamek zobaczyć, co ten zamek ma nam do zaoferowania.
Hazme el amor, de piel que tanto dice tenerme. Yeah. Hazme el amor, pa' que matemos la curiosidad.
Bardzo pięknie zachowany kawałek. Tutaj zobaczcie, jakaś dzwonnica u góry. Piękne palmy. Słoneczko trochę prześwituje. Pięknie.
Nie wiem za dużo. Mariusz mówi, poszukaj coś w internecie w tym czasie, jak jechaliśmy. Ale jakoś tak, nie wiem, zapomniałam. Gdzieś jakieś dziesięć kilometrów w środku już yy, z dala od morza. Tyle wiem.
No to reset zrobiony poważnie.
Najważniejsze, słuchajcie, że jest pięknie i warto tu przyjechać dla widoku. A jak ktoś się interesuje historią, to sobie to doczytajcie. Miejsce nazywa się Castell el Guadalest. Za wejście dla dwóch dorosłych i dwójka dzieci zapłaciliśmy dwanaście euro. I mogę wam teraz powiedzieć, bo dostaliśmy ulotkę w języku angielskim, że ten główny budynek był zbudowany w tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku po olbrzymim trzęsieniu ziemi, który zburzył w ogóle tutaj e, region dookoła. I wtedy zbudowali właśnie ten zamek. Zwiedziliśmy troszkę wewnątrz, już nie nagrywaliśmy tego. Potem się wychodzi na takie fajne patio, a tam są chyba jeziora solne. Tak wnioskujemy po kolorze.
Yeah, te conozco poco y me provoca tanto cuando estamos en la cama. Esas ganas de hoy que nos tenemos no se dejan pa' mañana.
Za mną piękna dzwonnica, a przede mną kolejne schody. Idziemy ku górze. Chyba na sam szczyt tego zamku. Wiecznie, co bardzo wiecznie tutaj jest.
Ale nie tak ciepło, ale jest przepięknie. Przepięknie.
Sophie?
Ile tu jest punktów w ogóle, żeby się zatrzymać, punktów widokowych. Mnóstwo.
Quiero ser el hombre de tu vida, tener niños y estar en un altar.
Powiem wam, że jedno z piękniejszych miejsc, jakie widzieliśmy. Jest daleko od morza, ale po prostu ma taki klimat, te góry otaczające, te stare mury, taki hiszpański vibe ma wszystko. Jest naprawdę warte odwiedzenia to miejsce. Guadalest.
Tu belleza son Se me olvida ni tus besos y tus chistes al azar. Quiero ser tu amor, tu amor, tú y yo. Contigo yo me siento en control.
Ja tu chcę jakąś pamiątkę, bo to miejsce po prostu urwało mi, wiecie co, cztery litery. Teraz już oficjalnie wyszliśmy z tego zamku Guadalest i chodzimy sobie po prostu po tej wioseczce, która tak samo się nazywa. Bardzo ładna zresztą. Fajny sklep, fajne w ogóle pamiątki, dużo jest ręcznie robionych. Bardzo fajne.
Quiero ser tu amor, tu amor, tú y yo. Contigo yo me siento en control.
Tak wygląda parking. No i tak jak myślałem, żeby wyjechać teraz z tego parkingu motorhomem, takim dużym jak nasz, no to na pewno byłby duży problem. Wydaje mi się, że ten tutaj motorhome już stoi tutaj na, przez, przez jakiś czas, ale jeżeli nie, no to on tutaj nie wyjedzie tak łatwo. Absolutnie nie mam mowy, że on tutaj wyjedzie. Więc będzie musiał czekać na ludzi, żeby opuścili obok parkingi i wtedy będzie mógł wyjechać. Logika. Jeżeli się przyjeżdża, przyjeżdża tak wielkim samochodem, trzeba zawsze myśleć gdzieś tam do przodu. A nasz motorhome, proszę bardzo, ładnie zaparkowany, stoi sobie, nikt go nie zostawił i prościuteńko jedziemy
A tam to też ludzie tak stoją, że...
tam.
Wyszłam, bo twierdzę, że możemy mieć problemy z wyjazdem. No zobaczymy, oby nie. Samochody jednoosobowe no nie biorą pod uwagę tego, że gdzieś tam stoi z boku ten kamper. I... Nie, spokojnie. Ale jednak przyznaję Mariuszowi rację, że całe szczęście, że stanął tak, że mógł od razu wyjechać. <clears throat> Bo byłoby wesoło.
Jedziemy już pod samą górkę w kierunku autostrady, a zobaczcie, cały piękny widok, panorama na zamek, na skały oraz ten zalew. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, ponieważ wiatr trochę, no trochę daje, no bo jesteśmy w górach. Także mam nadzieję, że, że będzie nas dobrze słychać.
Mamy jakieś czterdzieści kilometrów chyba przez góry, nie? Mówiłeś?
Około trzydziestu do czterdziestu kilometrów.
A potem gdzieś tam wyskoczymy na autostradę. Cały czas mijamy kolarzy tutaj e, praktykujących.
I tak się zastanawiam, czy gdzieś tu nie jest trasa może e, Vuelta de España e, w kolarstwie. Nie wiem, jeżeli wiecie, e, to może dajcie znać, bo nawet była kadra estońska, czterech e, kolarzy razem e, tutaj jechało pod górę i mieli Estonia napisane, byli identycznie ubrani. Także no taka historia, jedziemy naprawdę przez konkretne górki, więc e, kolarzy jest mnóstwo.
A ja chcę...
E, poczekajcie. <laughs> Tylko ogarnę kamerę, tak? Kochani, możesz mówić.
A ja chcę powiedzieć, że my pomału żegnamy się już ze słońcem. Jedziemy w kierunku Zaragosy. E, tam trzynaście stopni, pochmurno, więc Alicante region, Valencia region. Do zobaczenia.
Murcja, która nam się bardzo spodobała.
Murcja, dokładnie. Do zobaczenia. Może za rok, kto wie.
Jeszcze nam zostało dużo do odkrycia, aczkolwiek chciałoby się zobaczyć coś nowego. Dajcie nam może jakieś e, takie wskazówki, gdzie można by pojechać, bo na pewno znów wyjedziemy na okres Bożego Narodzenia. I jak myślicie, gdzie moglibyśmy pojechać tak, żebyśmy się nie musieli stresować, że jedziemy po górach z jakimiś łańcuchami w śniegu, żeby właśnie taka pogoda była. No nie, nie musi być aż tak ciepło, ale...
I niech nie będzie to Maroko.
Tak, niech to nie będzie Maroko, bo Mariusz jest bardzo na nie, jeśli chodzi o Maroko. No a Maroko też jest za, za daleko, my tak mamy trzy tygodnie maksymalnie wolnego na święta, więc... O, tak jakbyśmy bardzo chcieli, to można, ale to tak na, na jakimś wielkim pośpiechu to też nie ma sensu, więc e, dajcie znać, gdzie by można pojechać. Bardzo fajnie, że zostawiliśmy sobie ten zamek Guadalest na sam koniec i że jedziemy już właśnie tą stroną górzystą e, przez Hiszpanię troszeczkę, bo widoki naprawdę były przepiękne. Już powoli się kończą, ale warto było, nie?
Warto było, warto było.
Coś nowego. Mamy teraz mały stop. Już jest zimno na dworze.
Jest bardzo zimno, pobieraliśmy się w bluzy, więc naprawdę.
Mamy dwieście kilometrów do,
Do Saragosy.
w której będziemy spać. E, jutro mamy fajne plany, bo chcemy dojechać do San Sebastian. Zobaczymy, tam jest mało miejsc parkingowych dla kamperów.
Może się uda.
Może nie. Ale co chcemy wam powiedzieć? W końcu zebraliśmy wszystkie propozycje, jakie nam daliście na nazwę kampera. I rodzinnie było głosowanie. I
Wybraliśmy nazwę naszego kampera.
głosowaliśmy, było trzy do jednego i nazwa naszego kampera będzie, dziewczyny, jak będzie się nazywał nasz kamper?
Maniek!
Maniek!
Maniek, mamuci, maniak.
Mania.
Także e,
Maniek melancholik.
ja, e, ja wyślę komentarz do osoby, która na YouTubie dała tą nazwę. E, to osoba na imię Marek. Nie chcę podawać nazwiska, bo nie wiem, jak to jest z ochroną danych <laughs> osobowych w Polsce.
Że Marek, dzięki bardzo za zasugerowanie nazwy, za pomysł.
Marek, dzięki za pomysł. E, I skontaktuj się z nami na Facebooku, Instagramie e, lub wyślij maila i wyślemy Ci pamiątki ze Szwajcarii, Włoch oraz teraz e, z Hiszpanii także.
Me es difícil decir que te amo.
Przed samym wyjazdem kupiłem taką oto przejściówkę z Kärchera. Jest to naprawdę bardzo tania rzecz, kosztuje raptem sześć funtów, ale pasuje do każdego praktycznie e, kranu. Zobaczcie, wkładam sobie tutaj, dokręcam, jest. A tak bez tego byłby problem, musielibyśmy w baniaki zbierać wodę, przelewać. Z tym dosłownie dwie minuty roboty. Dziękuję bardzo, zrobione. Więc słuchajcie, polecamy. Damy wam też link w opisie, co to jest, jak to wygląda. Kosztuje naprawdę grosze. Jechaliśmy do Saragossy.
To jest nasz stop dzisiejszy. Spędzamy tu noc. Zrobiliśmy właśnie serwis. Opróżniliśmy toaletę. I będziemy dzisiaj mieli pierwsze kąpanie w kamperze, bo jeszcze nigdy się nie kąpaliśmy, a byliśmy tyle razy teraz na dziko, że już naprawdę musimy w kamperze wziąć prysznic.
Jutro z kolei e, robimy tylko dwieście pięćdziesiąt kilometrów i jedziemy do San Sebastian.
Także nasza przygoda w Hiszpanii jeszcze się nie kończy, ale ten odcinek już się kończy. Więc jeżeli macie jakieś pytania, piszcie.
Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to wiecie co. Łapkę w górę.
No i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w San Sebastian. Miejmy nadzieję!
Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!
Me es difícil decir que te amo, pero no sé si estoy mezclando una vez más lo que me das y lo que quiero. De pronto esa ya no sea mi realidad. No sé si es amor, es que quiero estar solo. La soledad me hace preso. La condena son tus.